Wow, jak dużo popytów. Ja mam tylko jednego, ale i tak jest bardzo ładny. Lepiej spójrz się tutaj. O mój Boże, nie mogę uwierzyć własnym oczom. Jesteś szczęściarą, Suzy. Wiem. Andy, zacznijmy od ciebie. Uporasz się szybciej niż my. Nic nie rozumiem. Chyba mój popyt się zepsuł. A, to czekolada! Co za szczęście! Smacznego! Dzięki, Suzy, twoje życzenie jest jak najbardziej na miejscu. Smakowałoby wam, jest przepyszne. Nie mogę przestać, chcę więcej i więcej.
Mm.
Też chciałabym spróbować. Lepiej zajmij się swoimi popytami. To świetny pomysł. Dlaczego są takie miękkie? Chyba je zepsułam. W środku jest dziura.
Aha.
Jesteś taka niezdarna, Monika. Przynajmniej uświadomiłam sobie, że moje popity są żelkowe. Mogłabyś jeść trochę ostrożniej. Przepraszam, zapominam o dobrych manierach, gdy chodzi o pyszne jedzenie. Co ty robisz? Postanowiłam nieco spłaszczyć popity, żeby włożyć je do buzi wszystkie naraz. Udało ci się, gratuluję. Tylko spójrz, jak krwiożerczo je pochłania. Boję się być w pobliżu.
Mm.
Nie martw się, nic wam nie grozi, dopóki jestem najedzona.
Okay.
Świetnie, czyli mogę spokojnie zająć się moimi smakołykami. Ciekawe, są z czekolady czy z żelków? Ostrożnie, Suzy! Przestańcie się śmiać. Nie widzę, co jest w tym takiego zabawnego. Co zamierzasz zrobić ze swoimi popytami? Uwierz mi, mam wielkie plany. Będę się nimi bawiła, aż mi się znudzi. To świetny pomysł. Widzę, że jesteś w tym całkiem dobra. O tak, dobrze, że za każdym razem mogę korzystać z nowego popytu. Uwielbiam to. Co za ukojenie nerwów. To jest po prostu super. Wierzę ci, sam bym z chęcią powciskał te guziczki.
What?
Ej, Suzy, co się z tobą dzieje?
Hmm.
Chyba za bardzo się zrelaksowała.
Okay.
O nie, to czosnek. To mnie wcale nie cieszy. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Ktoś ma dużo większego pecha. Myślę, że chodzi o mnie.
Nie.
Niech Lucy zaczyna. Ona ma najłatwiej. To nie fair, zmówiliście się. Nie chcę jeść czosnku. Mam pomysł. Podzielę go na ząbki. Co za cios, imponujące. Dzięki, Zak. Potraktuję to jako komplement. Życzcie mi szczęścia. Boże, to jest obrzydliwe.
Mm.
Naprawdę zamierzasz się tak szybko poddać? A co z resztą? Nie będę tego jadła. Musisz! Wymyśliłem coś specjalnie dla ciebie. Co to za sztuczki, Zak? Nie podoba mi się to.
Fu, jak dużo czosnku naraz! To obrzydliwe! Zostało ci tylko połknąć. No i po wszystkim udało się. A masz, to jest dla ciebie jako podziękowanie. Nie trzeba było. Mogliśmy się bez tego obejść. O nie, zapomniałem o moim czosnku. Jak ja mam to wszystko zjeść? Chyba coś wymyśliłem. Zobaczcie, co sądzicie o mojej nowej biżuterii. Zak, przestań się wygłupiać. I tak będziesz musiał to zjeść. Kurczę, wygląda na to, że mój taniec nie został doceniony. Oczywiście, że nie, nie udawaj głupka. Dobra, mam inny pomysł. Po co ci te kubki? Już wkrótce się o tym przekonasz. Patrzcie uważnie, będziecie pod wrażeniem. Na razie nie widzę nic wyjątkowego. A co powiesz na to, Lucy? Jak mi idzie? A teraz zobaczmy, co nam wyszło. Czosnkowy drink. Voila! Jestem pewny, że się tego nie spodziewałyście. Najważniejsze, żebyś sam był gotów do jego wypicia. To wygląda atrakcyjniej niż główki czosnku. Ale smakuje równie obrzydliwie. Potrzebuję czegoś do przekąszenia. O nie, tylko nie czosnku. Wygląda na to, że przedawkował czosnek. Zak, nie lubię tego zapachu. Przykro mi, ale będę musiała zakleić ci usta. Co ty robisz, Lucy? To nielegalne. Nie mogę mówić. Widzisz? To kolejny plus. Wendy, twoja kolej. Taka sobie informacja, ale wiedziałam, że prędzej czy później to nastąpi. Jak na razie nie jest tak źle, jak myślałam. Zaufaj mi, od tego momentu będzie coraz trudniej. Moja intuicja mi mówi, że masz rację, Zak. Udało mi się. Możecie mi pogratulować. Wow, jesteś prawdziwym pożeraczem czosnku. To było mocne. Musimy teraz przewietrzyć pokój. Przydałoby się. Zak, pospiesz się i załóż jej kask ochronny, zanim się tu udusimy. Nie trzeba, nie róbcie tego. O nie. Kurczę, tylko jedna frytka. Moja porcja wygląda lepiej. Po prostu nie widzieliście jeszcze mojej. Wszystko blednie w porównaniu z nią. Patrzcie, co to jest? Wygląda jak dynamit. Chyba kończy nam się czas. Gotowe, teraz wy. Spróbuję zjeść wszystko tak szybko, jak tylko mogę. Andy, pospiesz się. Nasze życie zależy od ciebie. Nie stresujcie mnie, jestem wystarczająco zdenerwowany. Dajcie mi wody szybko, muszę wszystko połknąć. Yy, proszę, w wazonie z kwiatami jest trochę. Wystarczy, nie ma czasu na wybrzydzanie. O, skończyłem. Suzy, ruszaj. Yy, postaram się was nie zawieść, choć zadanie jest bardzo trudne. No dalej, Suzy, kończy nam się czas. Naprawdę liczymy na ciebie. No szybciej!
No.
Przepraszam, ale nie zdążę. Chyba czas się pożegnać, zaraz wybuchnie.
Nie rozumiem, dlaczego nic się nie dzieje? Hmm. Bo nic się nie stało! Żyjemy! To był żart! O nie! Wyciągnąłeś pochopne wnioski! Masz rację, jesteśmy cali mokrzy! To nawet zabawne i smaczne! Spróbujcie! Tylko jeden cukierek Mentos, co za porażka. Przykro mi, ale naprawdę nie masz szczęścia. Co ma Wendy? Imponujące, prawda? Jestem absolutnie zachwycona. Tak dużo słodyczy. Co, zawiesiłeś się, Zak? Przepraszam, zagapiłem się. Lucy, zaczynaj. Słyszę wasze żarty, ale nie możecie sprawić, że stracę panowanie nad sobą. Co to za zapach? Czujecie to? To nie zapach, to prawdziwy smród. Nie mam z tym nic wspólnego. O, szlachetny ser pleśniowy, mój ulubiony. To najlepszy składnik każdej potrawy. Co on robi? Musimy pozbyć się tego sera. Zjem miętowego cukierka, mam nadzieję, że pomoże zagłuszyć ten smród. O tak, jest już trochę lepiej. Będziemy musieli coś wymyślić, bo się tu udusimy. O, Lucy, twój oddech jest taki orzeźwiający. Dziękuję, uratowałaś nas. To nic takiego. O nie, znowu czuję ten zapach. Masz rację, Zak. On staje się silniejszy. O, to i moja ulubiona rybka stanowi świetny dodatek do sera. Jak on może jeść takie obrzydliwości? To ochyda! Zak, pospiesz się i zjedz te miętówki. Już, mam nadzieję, że nam pomogą. No dalej, Zak, dmuchaj. Chwileczkę. Wspaniale, co za świeżość. Wendy, może podzielisz się z nami? O tym porozmawiamy nieco później. Teraz mamy problem. Zawsze płaczę, gdy kroję cebulę. Ale tak bardzo lubię jej smak. Muszę to znieść. Przestań sobie siedzieć, Wendy, pospiesz się i żuj te mentosy. Trochę cierpliwości, już prawie mi się udało. Błagam cię szybciej. Dobra, dobra, już, kończę. Dmucham, już prawie. Może być już za późno. Oj, nie martwcie się, uratuję was. Gotowe. Pokonam ten smród. Oddychajcie głęboko. O, jak rzeźko. To wspaniałe uczucie. O, doszliśmy do siebie, hurra! Uściskajmy się, przyjaciele. Cześć, mam dla was miłą niespodziankę. O nie, po co to wszystko tu przyniosłeś? Nie jesteście głodni? A ja tak się starałem, to dziwne. Chyba nie wiedzą nic o dobrym jedzeniu.
A, przecież zapomniałem zdjąć z nosa spinacz do ubrań. Boże, co za aromat! Jakoś nie czuję się najlepiej. Dzisiaj to Andy będzie gryzł. Ted będzie musiał coś polizać, a Emma będzie siedzieć i cieszyć się, obserwując naszych bohaterów. Jesteście gotowi, żeby dowiedzieć się, jakie smakołyki czekają pod kloszami? Co za okropność, to wygląda jak szpitalne jedzenie. Ted będzie pierwszy, który spróbuje. Jesteś gotowy? Nie. Bierz łyżkę. Ale was to nie obchodzi, więc muszę zjeść. Nie mogę. Ale z niego pieszczoszek. Za co ta kara? Czy to naprawdę takie obrzydliwe? Nawet nie macie pojęcia, nigdy w życiu nie lizałem czegoś gorszego. Teraz kolej na Andy'ego. Pewnie jest już naprawdę głodny. Będziesz jadł, Andy? Tej papki nie chcę, ale czy ktoś mnie pytał? Muszę zjeść. Przynajmniej nie będę jadł tego paskudztwa, od którego Tedowi zrobiło się słabo. Zjem coś innego. Wiecie co? To jest naprawdę dobre. Smakuje mi. Myślałem, że będzie gorzej. Ej, co to jest? Co tu robi paznokieć? Pobrudziłeś mnie! Dlaczego to zrobiłeś? O, znalazłeś mój paznokieć, dzięki! Wszędzie go szukałam. Teraz jest na swoim miejscu. Nie będę tego jadł, skoro tam był paznokieć, to już przesada. Fu, jak można jeść surowe mięso? Kurczę, będę musiała to polizać. Ale nie ugryźć jak ja, to jest jeszcze gorsze. Jest dobrze, że będę po prostu siedzieć i was obserwować. Dobra, to ja zacznę. Mam nadzieję, że to mięso nie jest tak obrzydliwe, jak wygląda, inaczej może być źle. Do czegoś takiego muszę się psychicznie przygotować, a to trochę potrwa. No ile można czekać, pomogę ci. To chyba nie było zbyt miłe. To w ogóle jest surowe mięso. Smakuje jak surowe mięso, a surowe mięso jest obrzydliwe. Po tych wszystkich torturach muszę umyć zęby i to jak najdokładniej. Wykonałam swoje zadanie, więc kolej na Bellę. Smacznego! Skoro jest tak obrzydliwe, że nie da rady go jeść, no to mam świetny pomysł. Nie będę jadła surowego mięsa. Zamierzam je podpiec i będzie pyszne. Najpierw je posolę. Teraz dodam pieprzu, żeby polepszyć smak i czas na podkręcenie temperatury. Dobrze, że mam w zasięgu ręki dwa palniki. O tak.
Uważaj, nie spal nas tutaj. Nie martwcie się, płomienie są skierowane na mięso. Tylko spójrzcie na ten apetyczny stek. Już nie mogę się doczekać, kiedy go spróbuję. Wiesz co? Brakuje sosu. Stek jest na pewno pyszny, ale będzie smakował o wiele lepiej, gdy dodam sosu. Tylko to nie jest do końca ketchup, a tabasco. Bella dostanie nauczkę, zamiast przechwalać się stekiem, mogła się z nami podzielić. Życzcie mi smacznego, bo zabieram się do jedzenia.
Mmm, yummy.
Ojej, chyba coś jest nie tak. Jakiś ostry jest ten stek, bardzo ostry. Ratunku, płonę. Ekstra, najwyższy czas na prawdziwy pokaz ognia, ale super. O nie, to znowu ogień, nie chcę się przypadkowo poparzyć. To było straszne, mój biedny stek. A był taki apetyczny. Był apetyczny, a teraz został po nim popiół. Możesz się z nim pożegnać. Gotowi, aby dowiedzieć się, co tym razem na was czeka? A będzie to kreda! Pokażcie tabliczki. Super, nie będę jadł kredy, mam farta! A ja będę musiała ją ugryźć. Pewnie nie jest zbyt smaczna. Ja też mam pecha, muszę ją oblizać i to chyba będę musiał zacząć. Proszę spojrzeć, jaka ta kreda jest duża. Pani Green, może nie będę lizać, ona się przyda w nauce matematyki. Proszę spojrzeć, rozwiązałem to dzięki kredzie, pomogła mi. Wow, Ted, jaki jesteś mądry. Mądry, napisał jakieś bzdury. To nie jest matematyka, to są brednie. Myślisz, że to uchroni cię przed polizaniem kredy? Mylisz się. Do dzieła. Kurczę, miałem nadzieję, że to przejdzie. Fu, smakuje okropnie. Nigdy wcześniej nie próbowałem kredy i już więcej nie zamierzam. Emma, teraz ty. O nie, mam nadzieję, że nie zwymiotuję. To jest obrzydliwe, nie ma smaku, ale mimo wszystko paskudne. A teraz spójrz na swoje zęby. Wow, są naprawdę fajne, takie błyszczące. Serio? Przepraszam, nie chciałam tego zrobić. Skoro mam takie wspaniałe zęby, to muszę zrobić sobie kilka nowych selfie dla Instagrama. Niech wszyscy zobaczą, jaka jestem piękna. Tak, i to zasługa kredy. O nie, co to jest? Fu! Dziewczyny, spokojnie, nie panikujmy. Podnieśmy tabliczki. Podniosłam i wcale nie czuję się lepiej. Będę musiała go polizać. Uff, a ja będę na was tylko patrzeć, co za ulga. O nie, nie chcę go gryźć, nie będę jadła karalucha. Ale musisz, a ja go potem poliżę. Nie, ty zacznij. Mam już was dość. Stop!
Przestańcie na siebie krzyczeć! Zasady mówią jasno, że zaczyna ten, kto liże, więc Jess dostaje karalucha jako pierwsza. Mam nadzieję, że dam radę to zrobić. W końcu nie jestem takim tchórzem. Fu, to jest ohydne. To było straszne. Wendy, teraz ten przystojniak jest twój, częstuj się. Nawet nie chcę go dotykać, potrzebuję rękawiczek. Teraz mogę jeść. Brawo, dobra robota. Wiem, dzięki. O nie, Bella, masz coś na głowie. To karaluch! Co, karaluch? Ja się ich boję, ratunku! Wendy, oszukiwałaś, nie zjadłaś go. Ja nic nie wiem, to jakiś inny karaluch. Dobra, najpierw pokażcie tabliczki. Świetnie, a teraz dowiemy się, co czeka nas pod kloszem. Co to jest? Jak mamy to zjeść? Nie wiecie, co to jest? Nie będziecie tego jeść, a to, co odkleję spod ławki za pomocą tej szpatułki. To jest guma do żucia, którą ty musisz polizać, a ty przerzuć. Andy, zaczynasz. Dlaczego ja? To niesprawiedliwe. Ale jestem odważny, więc dam radę. Fu, przykleiła się do mnie, ble. Co ty robisz? Jak mogłeś? Przepraszam, nie chciałem tego zrobić, naprawdę. Dobra, nie obraziłem się. Teraz moja kolej, żeby to przerzuć. Chociaż naprawdę nie chcę tego